Cześć! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. To, co mówimy o innych ludziach, świadczy przede wszystkim o nas. Czyli jeśli mówimy dobrze o innych, jeśli mówimy takie, koncentrujemy się na dobrych rzeczach, to co to o nas mówi? To mówi, że właśnie tacy jesteśmy. A jeśli bluzgamy na drugą osobę, mówimy, że on jest taki, siaki i owaki, to o kim to świadczy? O tej osobie, o której mówimy? Nie, to świadczy o nas, ponieważ to, co ja daję światu, to jest we mnie. I ja zawsze powtarzam moim bliskim i dalszym znajomym, mów dobrze o innych, nawet jeśli cię ta osoba zraniła, nawet jeśli ona nie jest taka, jakbyś chciał, chciała. Ale jeśli ty o niej mówisz głupia, wredna, owaka, to to nie świadczy o tamtej, tylko o tobie. I jeśli nawet ta osoba ma rację, ponieważ ta osoba, o której on mówi tak nieładnie, no czasami na to zasługuje. Ale jeśli my będziemy o tej osobie mówić w taki sposób, żeby jej nie ranić, żeby określać jej zachowanie, owszem, negować jej zachowanie, owszem, ale nie oceniająco. I ja zawsze się śmieją moi znajomi. Mówi, dobra, dobra, już nie będę mówić tak i tak. Będę mówić chora kobieta, biedna kobieta, zamiast źle o niej mówić. I ja za każdym razem się zastanawiam, jeżeli ktoś w moim towarzystwie obgaduje inne osoby i mówi o nich bardzo źle, to ja się bardzo często zastanawiam, co będzie, jeżeli ja z tego towarzystwa wyjdę, czy o mnie nie będzie tak samo mówić. Ponieważ taka ogólną zasadę możemy z tego wyciągnąć. Więc podstawową zasadą jest mów dobrze o innych, ponieważ to, co mówisz o innych, świadczy przede wszystkim o tobie. Miło. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.